Obecna w Norwegii, siedzę w moim jaju, postaram się nie kręcić w nim za dużo. Dzisiaj postanowiłam przyjść z taką pogadanką na temat Polek w norweskich przedszkolach. Bardzo dużo Polek pracuje w norweskich przedszkolach. Tutaj na moim terenie, gdzie ja, gdzie ja mieszkam, spotkałam przez te wszystkie lata mojej pracy w przedszkolu norweskim bardzo, bardzo dużo Polek. I, i mm, <laughs> nie wiem, może mnie wyrzucą z tej Norwegii, ale my Polki jesteśmy zajebiste po prostu w swojej pracy, w swoim zawodzie. Nie będę robić porównań Polki w norweskim przedszkolu i Norweżki w swoim przedszkolu <laughs> norweskim, bo może to będzie niegrzeczne z mojej strony, ale y, mówiąc o nas Polkach, y, spotkałam dziewczyny, które zarówno pracowały na stanowisku pedagoga, jak również na stanowisku asystenta, y, pracownika na zastępstwo, jak również są Polki, które na przykład skończyły studia w Polsce, ale mają inny kierunek, który jakby nie pasuje tutaj do tych wymagań, jakie są do pracy w norweskim przedszkolu i na przykład robią uzupełniającą szkołę, żeby ten, tego nauczyciela przedszkolnego sobie zdobyć tutaj w Norwegii, dwa lata uzupełniającego, jeżeli mają podstawę studia w Polsce pedagogiczne, lub no, robią sobie taką jakby szkołę średnią z zawodem, jako Barne- og ungdomsarbeidet. Też słyszałam, że jest dużo Polek, które sobie właśnie taką szkołę zrobiły. No i wtedy wiadomo, jest pensja wyższa niż asystenta. Tak. My Poleczki pracujemy podobnie, podobnie myślimy. Lubimy wymyślać z dziećmi różne rzeczy. Spotkałam się z tym, że my Polki na przykład lubimy przedstawienia. Jeszcze jak chodziłam do przedszkoli jako pracownik na zastępstwa, to widziałam właśnie Polki, które pracowały na stanowiskach pedagogów i one robiły bardzo świetne przedstawienia z dziećmi. Kostiumy, no po prostu wszystko tak jak w Polsce. Natomiast rzadko, rzadko się to spotyka, przynajmniej z mojego doświadczenia w norweskim przedszkolu. Bardziej jest to właśnie robione, kiedy w norweskim przedszkolu pracują Polki. Tak, tak powiem, bo również ja słynę z tego, że no ja lubię z dziećmi przedstawienia, robić show. Ja nawet jak książkę czytam dzieciom, to mam dużo takich na głowę różnych, y, różnych gadżetów. Ja mam nawet czapkę kupę <laughs> na głowę, na, którą sobie na głowę nakładam, kiedy czytam o, o różnych rodzajach kupki.
U różnych zwierzątek, bo wtedy właśnie dzieci też siedzą jakby spokojniej, są bardziej zainteresowane. Tak. W całej mojej pracy zawodowej nie spotkałam się, żeby tutaj w Norwegii rodzice byli zapraszani na przykład na Dzień Mamy, Taty czy Dzień Dziad- Babci, Dziadka. Jakby no nie jest to praktykowane. Natomiast mamy inne okazje, na które są rodzice zapraszani. Na przykład mamy na święta Bożego Narodzenia mamy świąteczny lunch lub świąteczne śniadanie. Również tak samo jest na Wielkanoc. Obchodzimy również na przykład w październiku Dzień Narodów Zjednoczonych. Wtedy rodzice przychodzą i kupują rzecz, którą dzieci zrobiły w przedszkolu i pieniążki z tego idą właśnie na kraj, który akurat w danym roku jest wybrany do pomocy. My dostajemy również plakaty i opowiadamy dzieciom o tym, jak żyją dzieci w innych krajach, czy mają co jeść, ile razy na dzień jedzą, w jakich warunkach żyją. Więc tak, wtedy przychodzą rodzice. Teraz akurat u nas w czerwcu mamy taki projekt. Po polsku nie wiem, jak się nazywa, to jest bardzo popularna tutaj książka Hakkebakkeskogen i będziemy właśnie dla rodziców przedstawiać w czerwcu, już niedługo. Próby idą na całego. Dzieci same przygotowywały kostiumy, przygotowujemy dalej. Mamy koszulki wszyscy z, z różnymi postaciami właśnie. O czym szumi las chyba mi się wydaje, że to jest chyba taka książeczka w Polsce. Może tytuł coś nie bardzo kojarzę, ale wiem, że, że, że coś w tym stylu. Więc dzieci same przygotowywały, rysowały na koszulkach wzory. Robiliśmy różne inne rzeczy. Także cieszymy się bardzo na, na to przedstawienie właśnie w czerwcu, które będzie. Ktoś, kto zna po polsku tą książeczkę O czym szumi las, czy tutaj po norwesku Hakkebakkeskogen, to wie, że, że to chodzi w tym o, o zwierzątka, które mieszkają w lesie, więc my sami robimy wszystkie kostiumy, wszystkie rekwizyty, które nam są potrzebne. Dzisiaj mieliśmy próbę, wszystkie dzieci chcą brać udział, wszystkie biorą, ale, ale nikt nie ma jakichś tam foszków, że, że, że nie chce. Każdy już wie, jaką rolę ma, kto kiedy występuje. No my mamy dzieci takie trzy czterolatki, no teraz już się przesunęło, czyli tak jakby cztery, pięć, ale wszyscy są zaangażowani, także myślimy, że, że, że świetnie nam to pójdzie i cieszymy się. To będzie w czerwcu, w połowie czerwca właśnie, po południu, po przedszkolu będą rodzice zaproszeni na to.
A wracając do Polek, które tutaj pracują, ogólnie do Polaków, to yy, powiem tak, że mm, no, yy, praca w przedszkolu, można powiedzieć, yy, oczywiście pracując z dziećmi, tak, no chodzi o to, żeby te dzieci czegoś uczyć, pracować z nimi, no i pracuje się w obcym języku, tak, yy, na co dzień jest język norweski, nie ma inaczej, yy, więc jakby ja podwójnie jestem dumna z nas wszystkich, że mm, no, że sobie świetnie radzimy. No teraz to już wiadomo, każdy ileś tam lat już pracuje w przedszkolu, ale pierwsze lata do najłatwiejszych nie należały, ale pomimo tego jakby mamy takie coś w sobie, taki dryg organizacyjny, taką świetną współpracę, wiedzę, talent, <laughs> że ta nauka języka jakby w międzyczasie no, nie przeszkadzała, tak? <laughs> Może będę troszkę uszczypliwa, ale w swoim kraju i w swoim języku y, pracować to jest jedno, ale pracować w tym samym zawodzie i ucząc się dopiero języka, to jest dopiero sztuka. <laughs> Tak z przymrużeniem oka, nie? Więc tak jak mówię, mamy bardzo dużo Polek, y, które pracują w przedszkolach norweskich. Y, pracują również Polki jako pedagodzy specjalni, jako pedagodzy wspierający. Y, dużo Polek pracuje w domach opieki, y, y, jako pielęgniarki również. Y, dużo kobiet i mężczyzn jeździ tutaj u nas w Norwegii autobusami. Y, panie są, które sprzątają. Y, także no, akurat tutaj na moim terenie y, jest bardzo dużo Polek y, w różnych, w różnych zawodach. I wszystkim kibicuję, bo wiem, że każdy y, cały czas jest w procesie uczenia się języka. To nie jest tak, że norweski po, po iluś tam latach już się ma w jednym palcu. Myślę, że chyba każdy ma podobne zdanie, że, że, że jednak cały czas y, musimy się uczyć nowych słówek. <laughs> Uważam, że Polki w norweskich przedszkolach są potrzebne, że wnoszą y, y, coś innego, coś przemycają y, ze swojego kraju, że dzieci mają bardzo fajnie, ciekawie, że jesteśmy kreatywne, y, że jesteśmy, jak oni tutaj po norwesku mówią, flinke, czyli jesteśmy takie, takie sprytne, y, takie zdolne, y, fajnie współpracujemy z innymi. Y, mamy taki zmysł organizacyjny, zauważyłam, i to wszystkie Polki, jak jedna. I I jest fajnie. Teraz był weekend, miałam troszkę więcej czasu, więc y, pośmigałam sobie troszkę po, po internecie, po różnych y, artykułach, po, oglądałam filmy zaległe gdzieś tam innych ludzi, y, których y, oglądam y, na YouTubie. Poczytałam komentarze różne, y, co ludzie piszą i tak sobie myślę, że jestem taka szczęśliwa i taka wdzięczna za to, że, że tutaj na moim kanale no y, nic się nie dzieje. W sensie takim, że, że wszyscy są kulturalni w komentarzach, że, że kto chce, to napisze, a po prostu kto, kto, kto gdzieś tam jakby, nie wiem, ma inne zdanie, to nie wypowie się, zachowa to dla siebie, że, że jakby jest tak y, czysto, y, kulturalnie, grzecznie, tak jak powinno być. Oczywiście inne zdanie każdy ma prawo mieć. Chodzi w tym wszystkim o to, żeby je umiejętnie przekazać pod filmem. Tak. Jedyne takie, co zauważyłam po moich komentarzach, to to, że, że jeżeli coś powiem, na przykład co mi się nie podoba w Norwegii, to jestem odbierana, że krytykuję kraj, w którym mieszkam, że jestem krytykantką. A z kolei, jeżeli bronię, no to znowu jestem tą Polką, która zapomniała, e, skąd przyjechała, e, że jest Polką, a broni Norwegów. No i sami widzicie. Dziękuję wszystkim za odwiedziny, za to, że chce Wam się napisać komentarz, yy, za poświęcony czas dziękuję, za paluchy do góry również dziękuję, za subskrypcję dziękuję, po prostu dziękuję za wszystko. Yy, Ten kanał yy, tworzę nie ja, tylko ludzie, którzy mnie oglądają, czyli Wy. Jestem bardzo wdzięczna, że, że jesteście i przychodzicie do mnie. Będzie kolejny temat, myślę, pogadanka, no już niedługo. Także do zobaczenia, do usłyszenia.